Witajcie moi drodzy. Taki wiecie dzisiaj filmik. Długo się nad tym oczywiście zastanawiałem, żeby wiecie, żeby cośkolwiek nakręcić tak naprawdę z bisem. <clears throat> Bo tak naprawdę wiecie, no mówiłem, że coś będę robił. No i wiecie, miarka się przebrała po prostu. No i nadszedł czas, żeby to wiecie, żeby to ogarnąć troszeczkę. A mianowicie, no wiecie, silnik zaczął źle odpalać. Podejrzewam, już jest, wiecie, gaźnik zawalony, pewnie tam już jest i trzeba go byłoby wyczyścić. A i stwierdziłem, jak już będę to robił, to będzie, wiecie, od razu silnik trzeba będzie wyjąć z samochodu. Także widzicie, puste miejsce. Maluszek stoi na kanale. Dzisiaj stoi na kanale. To przy okazji, wiecie, wam pokażę, jak wygląda to od spodu. Ten bisek, bo nie każdy może to widział. Teraz zobaczcie sobie, o tak bisek wygląda od spodu. Oczywiście nie ma tutaj tych blach, które są tutaj normalnie. To jest, wiecie, taka osłona jeszcze. No tak wygląda właśnie tutaj. Tu mam oczywiście ten... Nie, czekajcie, tak, tu? Tu jest termostat, jak dobrze pamiętam. Silnik oczywiście jest w miarę suchy, skrzynia biegów oczywiście wymaga, słuchajcie, <clears throat> wymaga małej ingerencji. Otóż trzeba, wiecie, wymienić półosie. Tutaj widać tutaj wycieki. Z tej strony też jest mokro, widać, nawet kapie już. A to dlatego, wiecie, że są zużyte półośki tutaj, wiecie, te miejsce, gdzie pracuje simmering. Takie rowki się porobiły, wiecie, od pracy już. No i one wymagają po prostu, wiecie, wymiany. Wahacze pokorodowane. Okropnie. Niefajnie to wyglądają. Trzeba byłoby je wypiaskować i pomalować proszkowo. Ale tu mówię, to jest kolejny etap. Tak jak widzicie, tu poduszki skrzyni biegów. O, to są jeszcze chyba bodajże oryginalne, fabryczne. No, wiecie, tu wszystko jest generalnie fabryczne tutaj w tym maluchu. Mało co tutaj było, wiecie, wymieniane tak naprawdę. Także wiecie, no pobawimy się. Dzisiaj wyjmę silnik, skrzynię. No jak zdążę, to skrzynię też wyjmę. Oczywiście jak zdążę, nie? Także wiecie, no to zabieramy się za robotę. Oczywiście pierwsza czynność to jest oczywiście spuszczenie płynu chłodzącego tutaj. Nawet się nie nagrzał. No a później, wiecie, wszystkie przewody trzeba odłączyć od karoserii tutaj. Znaczy od karoserii, no wiecie, od instalacji, nie? Trzeba wszystko podłączać. To linki, wszystko trzeba było podłączać, troszkę jest odkręcania.
O ile wiecie, ja jeszcze jak robiłem 650, no to ją wyciągałem w ciągu 30 minut mniej więcej, taki silnik. Kiedyś. Teraz pewnie mi się zeszło dłużej, bo to wiadomo, że się tego nie robi na wyścigi. Kiedyś się w to bawiłem, żeby tam, wiecie, to szybciej robić, bo jakaś tam awaria, bo to coś tam cieknie, trzeba zrobić i to było, wiecie, raz, dwa robota. No tutaj jest troszeczkę więcej roboty, tu troszkę więcej odłączania jest. I silnik generalnie... Silnika się górą nie wyjmie tutaj. Chyba raczej nie. A zobaczę. No nie wyjmie się, nie. Niestety trzeba wyjąć dołem silnik. Dlatego, wiecie, wjechałem na kanał, żeby też przy okazji zobaczyć, jak to wygląda wszystko od spodu. No nie, no te wahacze, wiecie, to jest tragedia. Te wahacze, tych wahaczy dostać nie można do Bisa. Na Allegro, wiecie, sprzedają takie wahacze. Bo oczywiście tu jest inne gniazdo, wiecie. To jest inne gniazdo zupełnie. A kłopot polega na tym, że no, do Bisa można założyć teoretycznie. No można założyć. Tylko jest problem tego typu, że do Bisa nie są produkowane już amortyzatory na tył. Stąd są propozycje właśnie, żeby zakładać te od... No normalnie od FL-a i Eleganta, nie? Te amortyzatory. Znaczy amortyzatory, tak, i wahacze też. Dobra, zabieram się z roboty, bo to będzie za dużo gadania. Z 2 godzinki się zejdzie. Oczywiście tak, co chciałem jeszcze wam powiedzieć na ten temat tutaj? Otóż Bis ma to do siebie, że tu wiecie, nie ma tej belki. Belka jest tutaj pod spodem. Tu jest ta część belkowa, tak zwana, czyli tak zwany pas tylni. No i jego się odkręca, a tutaj ta część zostaje. Tego, wiecie, nie da się zdjąć niestety. Dlatego, wiecie, tak jest troszkę niewygodnie to wyjąć. Trzeba trochę ten silnik opuścić. Trzeba silnik opuścić troszeczkę i no i po prostu sobie autem odjechać, a silnik zostanie. No dobra, tak wygląda tutaj, wiecie, przy termostacie. No tak to wygląda. Tu odkręciłem, spuściłem płyn. Mam nadzieję, że to wszystko, nie? Że może go więcej już nie będzie, tego płynu. No, w każdym razie tak to wygląda, nie? To jest początkowe oczywiście stadium, wiecie, odkręcania tego wszystkiego. Ja najpierw sobie to wszystko odkręcę od spodu. To, co się da. I zaczniemy robić od góry po prostu. Od góry jest więcej roboty oczywiście. Tu sobie, wiecie, od skrzyni biegów odkręcę już silnik od spodu, żeby już tu nie wchodzić. No bo tu troszkę kręcenia będzie z tej strony. Raz, dwa, trzy. Trzy. Trzy śruby są. Trzy nakrętki. Jedna szpilka od rozrusznika bodajże, jak dobrze pamiętam. No, na kolejnym etapie, wiecie co, wyjąłem sobie po prostu chłodnicę. Tak tu wygląda taka dziura, tu jest taka półeczka. To jest taka specjalna półeczka, którą trzeba będzie wyjąć, odkręcić tutaj i zabezpieczyć. Miałem ją dać do cynkowania.
A może i to zrobię, nie wiem, zobaczę, bo ona jest, wiecie, z gołej blachy i ta blacha koroduje i tego nie można dostać jako część zamienną, tak naprawdę. A chłodnica prezentuje się tak właśnie. Tu mamy oczywiście wyłącznik wentylatora. To jest wyłącznik wentylatora, który jest połączony chyba tam przekaźnikiem, jak dobrze pamiętam. Ja już nie pamiętam tak naprawdę. Wiecie co, tak się zrobię, jakbym to robił pierwszy raz. No, zdarza się, nie? Ale w każdym razie, no chłodnica wygląda dobrze. Oczywiście trzeba było ją zdjąć, bo będzie wygodniej. No dobrze, pokażę Wam, jak wygląda ta półeczka od chłodnicy. Taki, wiecie, niezbyt solidny kawałek blachy tak naprawdę. O kurczę, i tak jest w miarę dobrym stanie, słuchajcie, tak jest w dobrym stanie, naprawdę. To potrafi niesamowicie korodować, bo to generalnie, wiecie, żadnego zabezpieczenia tu na tym nie ma. To tak zwyczajnie, wiecie, tryśnięte było, nie wiem. No chyba to nie był proszek. Bo to warto byłoby ocynkować i oddać do malowania proszkowego. Wtedy to miałoby, wiecie, ręce i nogi tak naprawdę. Ale czym to piaskował? No nie wiem. Ja to oczywiście kiedyś zdejmowałem i słuchajcie, i kurczę, nie piaskowałem, malowałem to po prostu, piaskowałem. Dobra sobie. I będę musiał to zrobić ponownie. No nie wiem, co z tym zrobię, zobaczymy, bo do cynkowania to wiecie co, to trzeba byłoby to przejrzeć, bo nie wiem, czy ta blacha by to wytrzymała, bo to jest cienka blacha pokorodowana. Mogło być tu być sito po prostu z tego, nie? I nic by z tego nie było. Tak naprawdę. Ale tak wygląda oczywiście półeczka. Półeczka chłodnicy od Bisa. No, wygląda to coraz lepiej. A jesteśmy na tym etapie już tutaj, widzicie. Większość oczywiście podpinałem już. I tak, mamy tutaj tak. Mamy taki elektrozawór tutaj, który, gdy załączy się wentylator, podnosi nam obroty silnika. To on jest tu, wiecie, z boku schowany. Widzicie go tutaj. To są od niego przewody. Ale tylko w tym momencie, kiedy, wiecie, załącza się wentylator, nie? To on jest po prostu załączony. Wtedy jest największe obciążenie na silnik. No i żeby silnik nie zgasł, to ten wentylator, ten elektrozawór się po prostu załącza. Od razu w momencie, kiedy załącza się wentylator. Strasznie dużo komarów jest, kurde. Nie można ustać. Dobra. I oczywiście ten trzeci wężyk, ten to jest oczywiście od aparatu zapłonowego, idzie pod gaźnik.
Idzie, znaczy nie, on idzie tutaj z gardzieli bodajże, jak dobrze pamiętam. No, coś w tym stylu. No już tego wszystkiego nie pamiętam, kurde, wiecie, to już tyle lat temu to zdejmowałem, że nie pamiętam. Dobra, słuchajcie, co jeszcze zdjąłem? No przewody wysokiego napięcia. Świece zostały. Odłączyłem oczywiście, tam są przewody, słuchajcie, od tego właśnie wyłącznika. Wyłącznika tutaj wentylatora. Co jeszcze? Tam są duże i małe obroty. Oczywiście zawsze chodzi na małych obrotach. Przeważnie. Został mi oczywiście alternator. Alternator jeszcze rozłączyć przewody paliwowe. No to mamy to, to. Tutaj przewody alternatora trzeba rozłączyć te tutaj. Co jeszcze? Chyba wszystko będzie. No i oczywiście silnik od skrzyni biegów trzeba będzie zdjąć. No to jeszcze będzie chwilkę, nie wiem, pewnie z 10 minut i... No nie, no 10 minut to nie, wiecie, no tak, bo wiecie, ja to chcę zrobić tak, żeby to chaosu nie było, nie? Także wszystko na spokojnie, bez stresu. Sorry, że wiecie, nie nagrywam bezpośrednio, bo no nie mam tej opaski na głowę. A też z tą opaską jest tak, że nieraz materiał się po prostu nie nagra, źle się nagra i no i wychodzi tak, że wiecie, materiał się nadaje do wyrzucenia. Tak naprawdę, dlatego tak nagrywam jak teraz, nie? No, nikt za mnie tego oczywiście nie robi, robię to sam. Dowód. No, oczywiście pamiętamy o jeszcze jednej rzeczy. Na samym początku, słuchajcie, na samym początku, kiedy zaczynamy robotę, należy w pierwszej kolejności, to jest pierwsza czynność, którą trzeba zrobić, którą, jeżeli cokolwiek robimy, wiecie, przy silniku, to znaczy, no jak wyjmujemy silnik, nie? No, czy tam przy rozruszniku, czy przy alternatorze, no to wiadomo, że trzeba odpiąć akumulator, trzeba wypiąć z sieci tak naprawdę. Będzie widać, tu jest widać. Zawsze, wiecie, taka jest zasada, że zdejmuje się minus. Ma to oczywiście też odniesienie do samochodów z mobilizerem, żeby go nie rozkodować, tam się chyba zdejmowało. Chyba że wiecie, instrukcja inaczej określa. Ale zasada jest taka, że zawsze zdejmujemy minus, czyli masę, nie? Tak naprawdę. Ja oczywiście teraz dopiero spiąłem, ale wiecie, ja wiem, co tutaj robię, więc nie grzebię przy wysokim napięciu, można powiedzieć. <laughs> Czyli takim miejscu, gdzie wiecie, gdzie jest powiedzmy układ niezabezpieczony żadnym bezpiecznikiem. Tak jak właśnie przy alternatorze nie ma bezpiecznika. Nie ma? Chyba nie ma. Nie, już nie pamiętam nawet. Przy rozruszniku na pewno nie ma. No w każdym razie tam idzie, wiecie, bezpośrednio z akumulatora. Teraz ciekawostka. Silnik jest tak samo mocowany jak w 650 na belce. Tu jest, wiecie, śruba, oczywiście ja jej też nie widzę, wy też nie widzicie. Jest to mocowane, o tutaj. Zobaczcie, tu jest sprężyna oczywiście, tutaj cała ta i belka dolna. Ta belka, co właśnie wam pokazywałem, to ta część jest cała. Ją trzeba po prostu, wiecie, odkręcić. O, kurde.
Ją trzeba po prostu odkręcić. Także no to nie jest łatwe, to nie jest takie łatwe tutaj. Przykręcenie jest bardzo ciężkie, bo no jest kiepski dostęp tutaj. To wiecie, to jest ten minus tego w porównaniu z 650 tak naprawdę. Dobra, silnik wyjęty, nie? Silnik jest wyjęty. Razem z belką oczywiście, bo muszę belkę odkręcić. Niestety. Tak to wygląda. Dobra, silnik oficjalnie uważam za wyjęty. Jest ciężki. Zobaczcie jedną rzecz, co wam chciałem pokazać tutaj. Mamy tu jakiś poważny wyciek. Zobaczcie. Widać, widać. A, to jest olej, słuchajcie, to jest olej, zaraz zobaczę. Chyba silnikowy. Olej silnikowy to jest. Ale kurde, nie widać, żeby coś tu ciekło. No, może coś puszczać. Może coś puszczać, ja... No, zobaczymy, nie? No, wiecie, to jest akurat nie odcinek, nie materiał na ten odcinek akurat. Właśnie, a jeszcze skrzynię trzeba byłoby wymontować. Zdejmę parę elementów z tego silnika, żeby był lżejszy. I tak, zdejmę alternator. I zdejmę koło zamachowe, żeby ten silnik był lżejszy. Jeszcze odkręcę gaźnik. Gaźnik jest do wyczyszczenia, bo coś się, słuchajcie, przybrudziło, bo już później miałem problem z odpalaniem, więc wiecie, po tylu latach ma prawo już, nie? Ponarzekać troszkę. Wiadomo, że co jakiś czas ten gaźnik trzeba wyczyścić. Macie okazję zobaczyć właśnie maluszka w stanie fabrycznym. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest jeszcze, wiecie, jakiś podkład fabryczny. Wszystko oczywiście w miarę zdrowe, nie? W miarę. Jakieś tam naloty korozji, no wiadomo, że się mogą zdarzyć. Trzeba by tu co nieco pozabezpieczać. Bo tu mamy korozję przy narożniku. Zobaczcie, tutaj ją widać. No ale to jest robota na później, nie na teraz. Zwłaszcza, że wiecie, maluch stoi w garażu, więc jemu tam się nic nie wydarzy. I to by było tak na tyle, nie? Dobra, jeszcze zdejmę koło zamachowe, wam pokażę. No i będzie koniec odcinka. A nie, jeszcze skrzynię biegów zdejmę, to wam pokażę skrzynię biegów jeszcze. Gaźnik jest brudny, jak cholera. Zobaczcie sobie. No syf jak cholera jest tutaj.
Nieciekawie to wygląda. Naprawdę nieciekawie wygląda to, jakby, wiecie, była kupa wilgoci tutaj w tym gaźniku. Ale mówię, to jest, wiecie, to jest spowodowane tym, że samochód nie jeździ. Jest odpalany okazjonalnie. No i wiecie, no i przypchał się gdzieś ten gaźnik, bo nie chciał chodzić na wolnych obrotach w ogóle. I w ogóle jakoś parchał, strzelał. No i tak strzelał, bo jest przez ten rozrząd, wiecie, tu jest rozwalone. O, teraz możemy zobaczyć rozrząd. Uwierzcie mi, kiepsko to wygląda. Naprawdę rozrząd wygląda dosyć kiepsko. Tak wygląda sprzęgło. Słuchajcie, sprzęgło. Pamiętajcie o jednym, że odkręcając ten docisk, czyli tą, wiecie, całą tą tak jakby sprężynę, należy to odkręcać miarowo, dlatego że, czyli po trochu, nie? Trochę tu, trochę tu, tak na krzyż, nie? Żeby no po tego docisku po prostu nie zwichrować. Pewnie by się nie zwichrował, ale lepiej to robić, wiecie, ostrożnie. Jeżeli macie zamiar go założyć ponownie. Ten, no, powiem wam tak, ten docisk należałoby wymienić, znaczy należało, no. Jeszcze pochodzi, nie? Jeszcze by pochodził za 30-40 tysięcy. Ale już go trzeba mieć na uwadze, żeby wymienić, bo no słoneczko już jest trochę takie wytarte tutaj. Zobaczcie tutaj ten element tutaj, nie? Już nie chcę mówić, co się stanie, jak ten element się wykruszy, to no to sprzęgło jest złom, nie? I już nigdzie nie pojedziecie. No dobra, kolejny etap. Sprzęgło zdjęte. Wygląda to fajnie. Ja chyba tu kiedyś lizałem nawet na... Chyba coś tu robiłem, bo wiecie, tu normalnie się robią takie rowki. Jak pracuje sobie sprzęgło, no to potrafi takie, wiecie, nierówne takie rowki tutaj wyżłobić i to wtedy się kwalifikuje do toczenia. Trzeba to toczyć na tokarce. Ja to robiłem na szlifierce akurat. Chyba tak. Sprzęgło wygląda tak. To jest sprzęgiełko od Bisa. FSO ZS. Chyba jeszcze fabryka. Docisk wygląda tak. Źle nie wygląda. Nie. Czekajcie, teraz to wyżłobienie. To wyżłobienie nie jest jeszcze takie duże. Chociaż wiecie, te listki są nie wszystkie równe. No ja bym to oczywiście wymienił. Zobaczcie, Kożuchów, FSO Kożuchów. Nie wiem, czy to duży Fiat miał taką... Nie, no duży Fiat miał chyba większy docisk.
No nie może być tak jak dużego Fiata na ziemi. Jest walnięty simmering. Prawdopodobnie. Raczej na pewno. Patrzcie. Jest tu mokro. Tu nawet jeszcze trochę naciekło tego oleju. Więc simmering jest do wyrzucenia po prostu. Mam, słuchajcie, fiatowskie simmeringi, więc założę. Nie będzie żadnego problemu z tym. No a resztę się po prostu zobaczy, jak to będzie wyglądało później. Dobra. Silnik jest mniej więcej ogołocony. Jeszcze został aparat zapłonowy i pompka paliwa. Można by jeszcze kolektor wydechowy zdjąć, ale nie wydechowy. Znaczy tłumik trzeba będzie chyba pewnie zdemontować, ale to już nie dzisiaj. To już będziemy robić w następnym vlogu pewnie. Kiedy będzie następny vlog, nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie... No co, jeszcze trzeba byłoby skrzynię zdjąć. Słuchajcie, dobra, jesteśmy w kanale. Będzie skrzynia biegów wyjęta jeszcze. Czynność jest, wiecie, bardzo prosta. Tutaj, jak zauważyliście, ta beleczka, którą się, wiecie, trzyma skrzynia biegów i są takie, wiecie, poduszki dwie. To jest, wiecie, oczywiście zupełnie inna belka niż w 650. Moim zdaniem, wiecie, to jest no, lepsza robota, te poduszki są lepszej jakości tutaj. No i co, demontaż tej skrzyni, czy tak zdjęcie tej skrzyni to oczywiście tak. Odkręcenie lizaka. Tutaj jest lizaczek, oczywiście ten szanowny lizaczek, który lubi się popsuć często. I on ma, wiecie, często właśnie usterki, jak nie możecie już wstecznego wrzucić, to albo mamy luz tutaj, wiecie, na... Jest tu taka tulejka jeszcze, taka tulejeczka, śruba gdzieś szóstka i często tam dostaje ten lizak luzu i jest problem z wrzuceniem wstecznego. Albo się po prostu rozwulkanizuje tutaj na mnie ten łącznik, bo on ma zadanie oczywiście tłumić drgania, bo jakby to było, wiecie, metalowe, no to by drganie przenosiły na lewarek zmiany biegów i by wam to dzwoniło cały czas w środku. Oczywiście tak, linka z prędkościomierza do zdjęcia tutaj jest. Co jeszcze jest? Zdjąć trzeba od czujnika wstecznego, odkręcić tutaj flanszę. Oczywiście odpiąć rozrusznik, znaczy rozrusznik, zdjąć po prostu przewody, nie, z niego tylko, od akumulatora, rozpiąć i od stacyjki. No i wtedy można już go, wiecie, tą skrzynię zdejmować, ona nie jest ciężka, ale trzeba uważać, żeby na głowę nie spadła, nie? Dobra, to ja się biorę za robotę. Tak wygląda z tej strony.
Łożysko jest dobre jeszcze. Dobre, ale docisk też pewnie założę, ale to wiecie, to jest... No tak to widzicie, wygląda wszystko tutaj. Jest, kurczę, w miarę zdrowo, nie? W miarę zdrowo jak na auto, które ma 30 lat. Jeden wariat go kupił. Wariat go kupił i oczywiście będzie się teraz grzebał z tym, nie? Ale tak po troszeczku, nie? Bo to nie wiem, kiedy następny vlog będzie. Jeszcze pokażę. To jest taka fabryczna osłona. Mało który maluch takie coś ma. Fabryczna osłona rozrusznika. Czyli wiecie, tam idzie od tyłu. Jest zakładana taka osłona i dokręcana. Razem, wiecie, z tą blachą, która podtrzymuje nam, wiecie, no podtrzymuje nam rozrusznik z tyłu do skrzyni. Więc ten element, wiecie, to jest no oryginał, nie? Tego, wiecie, też często, często właśnie mechanik jak coś robił, no to wiecie co, wywalał to po prostu. Dobra, wiecie co, jeszcze chciałem wam coś pokazać, bo jest tragedia, tutaj komary tak zasuwają, że tak wyglądają, słuchajcie, fabryczne jeszcze przeguby. To są fabryczne przeguby jeszcze, bo widać. Zamalowane farbą, czego, wiecie, normalnie się nie robi, robi tylko tak fabryka właśnie. Tak to właśnie wygląda. Macie okazję zobaczyć. Po raz pierwszy i ostatni. Tak to właśnie wygląda. 30-letnie przeguby. Wiecie co, sam w to nie wierzę. No ale to niestety taka jest prawda. Wszystko, co w tym aucie jest, wiecie, w miarę wszystko jest nominalne, czyli to, co zamontowała fabryka, to zostało. To zostało do dzisiaj. Dobra, wiecie co, skrzynia zdjęta. Tragedia, tragedia, słuchajcie, tragedia. Znaczy nie z samochodem, nie, nie, z komarami. Jest taka ilość, no wiadomo, deszcz padał. Dobra, skrzynia wygląda tak. Jak zauważyliście, to jest spora różnica z zabudową sprzęgła oczywiście. To jest tylko ta jedna różnica. I jest różnica w przełożeniu na mechanizmie różnicowym. Tam wiecie, to koło talerzowe ma bodajże chyba więcej zębów niż w 650. Tak, reszta skrzyni jest to samo. No nie, nie jest to samo, sorry. <laughs> Nie jest to samo. Różni się oczywiście mocowaniem poduszek. Poduszki mamy takie. Tutaj widzicie. One są już chyba powoli do wymiany. No mają prawo, nie? To jest 30 lat. Podejrzewam, że nie były wymieniane. Tak, już są w kiepskim stanie. Mam takie poduchy, ale one są cholernie teraz drogie. Takie są drogie, że żal patrzeć normalnie. Naprawdę jest żal patrzeć. Za poduszki chyba chcą 250 zł, jak dobrze pamiętam. Przesada lekka, nie? No ale to wiadomo, ktoś sobie chce pieniążki nabić. Ja, wiecie co, ja kupiłem te poduchy, pamiętam, dużo, dużo taniej. Mam je w zapasie. Leżą. Bo wiedziałem, że trzeba będzie je wymienić.
No i tak skrzynia wygląda. Macie ten lizaczek. Lizaczek jest taki sam jak w standardowym maluchu. Mamy czujniczek wstecznego, no i co? No i do linki licznika, czujnik wstecznego. Rozrusznik jest właściwie taki sam. Nie wiem, czy się różni mocą. Chyba nie, chyba jest to sam. Musiałbym porównać. Mi się wydaje, że jest to ten sam rozrusznik, taki jak w 650. Jeśli chodzi, wiecie, o mechanizmy w środku tutaj, te wszystkie, wiecie, koła zębate są wszystkie identyczne. Są wszystkie po prostu identyczne. Dobra, wiecie co, to na dzisiaj koniec. Także wiecie co, warto by było jakieś, wiecie, no co, łapeczki dajcie, no bo łapeczki, no. Człowiek tutaj, wiecie, no, poświęca się, aby wy łapek to nie chcecie dawać w ogóle w górę, ja zauważyłem. Sporo ludzi ogląda, czy sporo, no zależy jaki film. Dobra, wiecie co, no dobra, to was serdecznie pozdrawiam. Kontynuacja będzie, nie wiem kiedy, to jest właśnie cały problem. Nie wiem kiedy będzie kontynuacja tego całego, wiecie, rozkładania silnika, bo to będzie oczywiście rozłożenie tego silnika. Przejrzenie, jak to wszystko wygląda, bo wygląda to nieciekawie. Sugeruję się dźwiękami, jak jest silnik wydawał. <clears throat> Ja myślę, że to pewnie powiązane jest z tymi, wiecie, z tą głowicą tam, z tym, co przepuszcza uszczelka. No ale dobra, nie będę wyrokował. Zobaczymy to, jak złożę, nie? To wszystko. Także Was pozdrawiam. Zapraszam do oglądania. I dawajcie jakieś łapeczki, nie? Bo łapeczki no, dają dużo pozytywnej energii. Cześć.